Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale poświęconej tak naprawdę już dzisiejszej kampanii, a mianowicie mamy dziewiątą rano, dosłownie dwadzieścia minut temu została odmrożona mapa globalna, co znaczy, gdy jest zamrożona, po prostu nie można nic na niej robić, jedynie co to patrzeć, a teraz już można puszczać bitwy i można tak naprawdę na niej działać, już jakieś ulepszenia kupować. No i pokrótce chciałbym wam po prostu opowiedzieć, co gdzie jest, na co zwracać uwagę, jak przyspieszyć na przykład proces puszczania bitew i tego typu rzeczy, więc zacznijmy może od tego, że cała kampania, ta, cała mapa tak naprawdę jest podzielona na trzy fronty, tak jak widzicie. Podstawowy, czyli bitwy są darmowe i każdy klan y, ma ograni-, ograniczenie bitew w zależności od tego, ile jest osób w klanie i na przykład, żeby mieć sześć, móc puścić sześć bitew z góry, trzeba mieć ponad dziewięćdziesiąt osób y, w klanie z czołgami dziesiątego poziomu. Tu mamy zaawansowany i każda bitwa jest na licytację za punkty klanowe, czyli słabsze klany, jeśli nie będą nic wygrywać tutaj, nie będzie ich stać na to, żeby kupować tutaj bitwy. No i front elitarny, na którym tak naprawdę biją się klany już najlepsze, najlepsze z Europy i można naprawdę policzyć je na palcach jednej, ewentualnie dwóch dłoni. Więc na przykład my w ogóle nie liczymy na ten front. Oczywiście będziemy grali podstawowy, no i zaawansowany też jak najbardziej, bo to trzeba pamiętać, że punkty liczą się razy pięć yy, na tym froncie każda bitwa, czyli tak jakby grać tutaj same bitwy o prowincję, czyli obrony i ataki, ale o tym mm, za chwilę. Tak jak widzicie, każdy front jest jeszcze dodatkowo podzielony na cztery osobne tak jakby regiony. I to są tak zwane y, prime time'y. Niech to się nam załaduje. Jeszcze przybliżę trochę, ok. Tutaj, tak jak widzicie, pierwsza strefa jest na godzinę dziewiętnastą i dziewiętnastą piętnaście. I połowa bitew jest na dziewiętnastą, połowa na dziewiętnastą piętnaście. Nie zawsze jest to zachowane, bo niektóre prowincje na przykład dzisiaj będą, będzie można się zgłosić do nich, a na przykład jutro będzie można je tylko atakować bezpośrednio z prowincji. To jest losowe i po prostu raz dana prowincja jest możliwa do zaatakowania, raz nie. To trzeba po prostu na bieżąco sprawdzać. Tu mamy dwudziestą, dwudziestą pierwszą i dwudziestą drugą piętnaście. Czyli tak jakby cztery strefy czasowe, co godzinę, tak samo tutaj. Więc taki dzień, dzień grania zaczyna się od godziny dziewiętnastej, tak naprawdę osiemnastej czterdzieści pięć, kiedy yy, wyskakują pierwsze bitwy, do nawet pierwszej w nocy, jak się bitwa z dwudziestej drugiej piętnaście będzie przesuwała i dwudziestej drugiej będzie przesuwała do samego końca, będzie, będą trzydzieści dwa klany w drabince, bo tyle jest maksimum, yy, i po-, będziecie, będziecie grali po prostu do końca. Mm, więc yy, no, czasami to trwa do pierwszej, czasami do dwudziestej drugiej, jak przegracie od razu te ostatnie bitwy. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak będziecie grali.
Tak jak widzicie, każda prowincja ma tutaj jakąś swoją nazwę. Jeśli tego nie widzicie, to musicie sobie kliknąć More Details, czyli więcej szczegółów. No i każda prowincja, tutaj macie jej nazwę, czyli tu jest jakieś Ninse, coś tam, coś tam. Niektóre są naprawdę śmieszne. I ogólnie to jest mapa świata, jakby ktoś jeszcze nie zauważył. No i dodatkowo mamy informację, jaka to jest mapa. W tym wypadku jest to Himmelsdorf, na którą godzinę, czyli w tym wypadku dziewiętnasta piętnaście, czyli bitwa wyskoczy o dziewiętnastej, ale zacznie się dziewiętnasta piętnaście. A jak mamy tu na przykład bitwę o dziewiętnastej, bitwa zaczyna się dziewiętnasta i wyskakuje osiemnasta czterdzieści pięć. Czyli tak jak widzicie, jest przesunięcie piętnastominutowe i dzięki temu, gdy się, gdy obie wygracie, nie nałożą się później, tylko będzie różnica, że będziecie mogli grać najpierw jedną, później drugą. I to jest właśnie bardzo fajne i trzeba zwracać uwagę na to, żeby puszczać bitwy właśnie z tym piętnastominutowym, yy, piętnastominutowym opóźnieniem. No i dodatkowo jeszcze poniżej jest taki znaczek śmieszny, yy, który oznacza po prostu bonus, jaki się dostaje za zdobycie tej prowincji. Czyli jeśli zdobędziemy jakąś prowincję, będzie, będziemy mieli przez okres jej posiadania dany bonus. Tu na przykład jest chyba najcenniejszy ze wszystkich bonusów, jaki istnieje, czyli darmowe zgłoszenie na front zaawansowany dziennie. Jedno, to jest naprawdę bardzo cenne, o tym jeszcze powiem za chwilę, aczkolwiek no trzeba naprawdę, warto zdobyć taką prowincję z tym, z takim bonusem. Oczywiście najlepsze klany będą się o to bić, bo to jest najcenniejsze, tak jak powiedziałem, aczkolwiek, aczkolwiek naprawdę warto. No i jeszcze taki kółeczko z cyferką, to jest ilość atakujących. Tutaj w, dzisiaj jest akurat tak, że pierwszego dnia, nie wiem czy jeszcze któregoś, ale na pewno dzisiaj jest ograniczenie do szesnastu, nie do trzydziestu dwóch, więc trzeba się spieszyć, dlatego my tak naprawdę wstaliśmy o dziewiątej z chłopakami i już puściliśmy te bitwy, żeby mieć pewność, że się odbędą, że będą bez problemu, no i że po prostu y, znajdziemy te mapy, które chcemy. Tak jak widzicie, tutaj na przykład Prochorówka z tym najcenniejszym bonusem jest już zajęta. No i gdy klikniemy sobie Attackers, mamy, mm, wyskoczy nam lista wszystkich atakujących posortowanych według elo rosnąco. Tu możemy sobie sprawdzić ich statystyki na danej mapie, czyli ile bitew rozegrali, ile wygrywali. Tu klikając wyskoczą nam statystyki na różnych tierach na mapie globalnej. Możemy sobie sprawdzić ilość klanowych bitew, żeby sprawdzić, czy na przykład im się coś nie nałoży, no i tego typu rzeczy. Tak to wygląda. Widzicie, że nawet klany po tysiąc pięćset elo się na to zgłosiły, więc naprawdę widać, że dosyć cenne. Tak jak powiedziałem wcześniej, każdy klan ma ilość zgłoszeń. W naszym wypadku mamy niestety osiemdziesiąt dziewięć graczy. Yy, za chwilę to się zmieni, mam nadzieję, i dojdzie jeszcze dodatkowo dwóch, trzech, żebyśmy mieli pełne sześć zgłoszeń, bo zrobiliśmy faila i po prostu wyrzuciliśmy nieaktywnych, bo liczyliśmy, że jeszcze będą przychodzić do nas, aczkolwiek się przeliczyliśmy, no i teraz po prostu musimy yy, trochę, yy, trochę, yy, jak to się mówi, no po, po prostu liczyć na to, że Znajdziemy jakieś konta, żeby nimi dojść. Dlatego mamy pięć bitew i możemy sobie, i, czyli po prostu tutaj, jak puściliśmy bitwy, znajdujemy sobie jakąś prowincję, załóżmy tu jest Charków, klikamy sobie to, apply for landing mm, i klikamy apply. No my już nie możemy, bo mamy full bitew, aczkolwiek yy, tak to się robi. Tu możecie sobie sprawdzić jeszcze, jaka prowincja, na którą godzinę, jaka mapa. My na TeamSpeakach, na kanałach piszemy, jaka prowincja, jaka mapa dla każdego danego składu, żeby po prostu mm, każdy wiedział, na którą bitwę wejść, żeby jak najmniejszy y, młyn był. Ważne jest to, żeby nie puszczać za dużo bitew, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku o kampanii, żeby po prostu się nie nałożyły, bo jeśli się nałożą, klan dostaje kary. Tu mamy ich levele, każda kara schodzi y, trzy dni. No i za pierwszą karę dostajemy tylko ostrzeżenie i nic się nie dzieje. I trzy dni schodzi. Druga kara, dostajemy dziesięć procent, zabierają nam wpływów klanu, punktów sławy klanu i dodatkowo mamy pięć zgłoszeń, czyli piętnaście procent mniej. Trzecia kara, mamy pięćdziesiąt procent zgłoszeń mniej, czyli trzy i dziesięć procent nam zabierają klanowych punktów. No i czwarta, zostajemy z jednym zgłoszeniem i to już jest naprawdę, tak naprawdę po kampanii, więc trzeba uważać, żeby po prostu się nie przeliczyć. No i teraz tak, y, można oczywiście jeździć sobie po mapie, patrzeć, szukać tych y, prowincji y, i tym podobne, aczkolwiek ja wam polecam dużo szybszy i prostszy sposób, a mianowicie tutaj przechodzimy sobie do lupki. Przechodzimy sobie tutaj do lupki, tak jak powiedziałem, w lewym dolnym rogu. Yy, tu możemy sobie wybrać po bonusie, żeby nam wyszukiwało, aczkolwiek my chcemy jakąś konkretną mapę. No i dzisiaj gramy tylko front podstawowy, więc wybieramy sobie podstawowy. Na którą godzinę? Załóżmy, że chcemy na godzinę dwudziestą drugą. Wybieramy sobie mapę, ym, albo wszystkie, albo sobie na przykład weźmy Malinówkę, Karelię, no i Himmelsdorf, te trzy mapy, klikamy Find Provinces and y, i po prostu wyskakują nam wszystkie elegancko, nazwa, mapa, serwer, wiadomo, wszystkie bitwy są na E U dwa, jak jest właściciel, to też nam wyskakuje właściciel, no i godzina, to o czym mówiłem z tym opóźnieniem, no i jaki dodatkowo bonus, więc to jest bardzo fajna opcja, dużo, bardzo przyspiesza, dodatkowo tu możemy sobie elegancko skopiować bez problemu kontrol C i później na T S A kontrol V, yy, bez, no wiadomo, po prostu jednym przejechaniem możemy wszystko skopiować, to jest naprawdę bardzo wygodne i polecam ten sposób, bo pierwszego dnia, drugiego, owszem, będzie wam się chciało jeszcze jeździć, ale później, uwierzcie mi, będziecie mieli dosyć puszczania tych bitew i to naprawdę ratuje skórę. Mm, tak jak powiedziałem, i to są bitwy na podstawowym, czyli tak naprawdę jak puścicie, wyskoczycie na tej liście, jest pewne, że zagracie. Tutaj mamy zaawansowany, w którym bitwy, y, kosztują licytację. W tym momencie jeszcze nie mogę wam pokazać niestety, no bo pierwszy dzień jest. Aczkolwiek y, ustawia się, y, Tutaj jest pokazane, ile klan dostanie punktów za posiadanie tej prowincji, czyli za jeden dzień posiadania dostanie cztery tysiące, trzy tysiące, dwa tysiące za, za trzy i tym podobne. I do piątego dnia, bo piątego już nic się nie dostaje. I to są punkty sławy klanu. No i tak jak powiedziałem, tutaj są licytacje i na początku ceny są po trzysta czterysta punktów, aczkolwiek później naprawdę skaczą do kilku tysięcy i do ostatniej chwili nie wiadomo. Więc y, dobrą praktyką jest, my tak przynajmniej robimy, że puszczamy na przykład, nie wiem, jak mamy trzy bitwy na godzinę, to puszczamy jedną, dwie, dwie zaawansowane, y, no i jedną dodatkowo y, na froncie podstawowym, żeby mieć pewność, że coś zagramy, a później jak są już wyższe ceny, y, to puszczamy więcej zaawansowanych, no i trochę więcej y, podstawowych, żeby po prostu no, mieć pewność, że zagramy. Jak już wiemy, że szanse na to, że wygramy, są niskie, y, po prostu porównując ceny i patrząc, jak to wygląda. Więc trzeba po prostu na bieżąco patrzeć, kalkulować. Cała ta mapa tak naprawdę opiera się na myśleniu, na myśleniu, przewidywaniu i kalkulowaniu i naprawdę warto przysiąść trochę, pomyśleć, bo może to się zwrócić. No i teraz, tak jak powiedziałem o tych bonusach, wiadomo, za zdobywanie prowincji się je dostaje, ale oprócz tego mm, możemy kupić w laboratorium y, poszczególne bonusy. Tu mamy jakieś na przykład wymiana, ym, jakaś wymiana tych punktów, jakieś bonusy za bronienie, yy, punkty sławy klanów w bitwach, tego typu rzeczy. Tu mamy co daje, yy, czyli co to daje i ile będziemy mieli po kupieniu tego. No i jeszcze koszt. Tu mamy punkty klanu, tu mamy yy, punkty badań. No i teraz tak, punkty klanu wymienia się na punkty badań i za te punkty badań kupuje się ulepszenia. I warto to robić. Te punkty badań tak naprawdę, y, punkty klanu służą tak naprawdę za miejsce klanu, że klan ileś dostanie golda, ileś obligacji. Naprawdę warto wymieniać i jednak mieć większą ilość logów niż te, tego golda, przynajmniej moim zdaniem. Wymieniać te punkty, obli-, te punkty badań. No i pierwsze, co najważniejsze, kupić. Tutaj jest aplikacja na zaawansowany front, jedna dziennie, darmowe zgłoszenie za siedem tysięcy. Trochę dużo, aczkolwiek naprawdę warto, bo później jest tym lipa i to może po prostu być wasza kopalnia e, punktów. Jest coś takiego jak e, specjalna oferta i to dotyczy, przeczytam wam z regulaminu. Jeśli klan rozegra w wydarzeniu bitwy przez przynajmniej cztery dni, nie dokonując uprzednio inwestycji, czyli nie zamieniając tych punktów na punkty laboratoryjne, otrzyma specjalną ofertę zainwestowania, dającą o pięćdziesiąt procent więcej punktów badań. Ta oferta pozostanie dostępna przez dwadzieścia cztery godziny i może zostać założona tylko raz w ciągu wydarzenia. Czyli raz w ciągu wydarzenia będziecie mieli promocję, że będziecie po prostu mm, O pie-, dającą po prostu pięćdziesiąt procent więcej punktów badań, czyli tych punktów wymiany na to, więc warto też przemyśleć sobie, czy po prostu nie zaczekać i, i czegoś w tym laboratorium nie kupić po prostu taniej. I teraz tak, te punkty laboratoryjne już wiecie, do czego służą, te punkty sławy służą do licytacji na tym froncie zaawansowanym, no i później na elitarnym. Ym, I to właściwie tyle. Oprócz tego tu możemy sobie sprawdzić miejsce klanów pod względem zainwestowanych punktów i klanowych punktów sławy. Laboratorium, tutaj są misje różne dla każdego klanu, nawet można dostać ten bonus, o którym wam mówiłem. Tu możecie, tak jak powiedziałem, sprawdzić sobie swoje bitwy, tutaj ile jeszcze do następnej tury. No i tu mamy y, wszystkie te logi, czyli kiedy, o której godzinie została wyzwana jakaś bitwa, przegrana, wygrana, tego typu rzeczy. No i jeszcze jak już mówimy o bitwach, warto wejść sobie tutaj na profil klanu, klikamy Global Map i w tym okienku, nie dość, że możemy sobie łatwo przeskoczyć do mapy globalnej, to jeszcze na samym dole mamy Clan Points Log, y, mamy pokazane, ile dostaniemy surowych, dostajemy po bitwie surowych punktów, czyli na przykład dostajemy sto punktów, mamy bonus dziesięć procent, czyli dostaniemy, wiadomo, odpowiednio więcej, czyli to jest surowych, y, surowych punktów, ile dostaje klan, każdy zawodnik za bitwę i dodatkowo jeszcze trzeba dodać, jeśli mamy jakieś swoje personalne, y, bonusy. No i co, tak naprawdę to tyle. Mam nadzieję, że zrozumieliście, jak działa ta, y, mapa globalna, chociaż pokrótce, i mam nadzieję, że ten odcinek wam pomoże. Jeszcze raz życzę wszystkim powodzenia na dzisiejszej kampanii i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce woda.